Zawsze chciałem wiedzieć, czy W S K sto dwadzieścia pięć to motocykl podatny na przeróbki. Postanowiłem sprawdzić dostępne na rynku części tuningowe, usprawnienia oraz wieloletnie mity. Bazując na swoim doświadczeniu, zbuduję najmocniejszy silnik. Biorę zatem moją W S K i ruszam w ciekawą podróż do dwusuwowego świata. Ruszajmy!
Witam, witam wszystkich zainteresowanych. Dziś niestety będzie dosyć krótki odcinek, nie mam za bardzo czasu nagrywać, prawie on by nie powstał, no ale, ale czego się dla Was nie robi. Dziś na tapetę weźmiemy dwa gaźniki. Gaźnik z Turbo Zabytki, jest to kopia Dellorto oraz ten zamiennik Dellorto dwadzieścia jeden. Będzie, będzie jeden taki test jakiś tam laboratoryjny, powiedzmy, no i później założę ten gaźnik od chłopaków i sprawdzimy, jak, jak chodzi na nim W S K. Niestety hamownię mam dosyć dzisiaj zajętą. Zjechało mi trochę towaru do spawania, a niestety hamownia jest częścią garażu. Więc no nie będzie, nie będzie dzisiaj pomiarów, może za tydzień zobaczymy. No i co? No i biorę się do roboty. Pierwszym testem gaźnika będzie sprawdzenie przepływu przez zaworek iglicowy, ile paliwa się przez niego przelewa. Jest to główna przyczyna gdzieś tam odcinania, odcinania mocy na trzecim biegu, gdzie już jedziemy w, przy pełnych obrotach i brakuje tego paliwa. Sprawdzimy najpierw, jaki jest przepływ przez sam kranik. Przygotowałem tutaj naczynie z podziałką, zaznaczyłem dwieście pięćdziesiąt mililitrów i sprawdzimy czas, w jakim się leje ta, ta benzyna. Z kranika naczynie się napełniło w ciągu pięćdziesięciu pięciu do pięćdziesięciu sześciu sekund. Jeszcze to zweryfikuję na filmie, później podsumuję. Zobaczymy teraz, jak podróbka Dellorto.
Według filmu nie wiem dokładnie ile to, ile to zajęło, zaraz wszystko podsumuję. Wy już będziecie widzieli ten czas napełniania, a teraz sprawdzimy gaźnik od chłopaków z turbo. Ok, gaźnik na miejscu. Zobaczymy teraz, jak się z tego leje. Mamy zatem dość zauważalną różnicę w przepływie na tych zaworkach. Szczegółowe informacje będą właśnie uwzględnione tam w opisie. Później przeliczę jeszcze to w stosunku do litrów na godzinę, ile, ile, ten, ile, te, ile tego paliwa może przelecieć. Jest to dosyć miarodajne, no bo powiedzmy jak nam kranik ograniczy przepływ do powiedzmy trzech litrów na godzinę, to zakładając, że będziemy jechali z prędkością sto na godzinę, prędkością maksymalną, no to taka W S K spali ponad trzy litry, a nie tylko trzy litry, także no, no, wnioski, wnioski wysnujcie sobie sami, nie? Yy, dobra, koniec już tych może dywagacji co i jak. Zamontujmy ten gaźnik. Yy, założę go przez króciec, ten aluminiowy, żeby była dłuższa droga. No i zrobimy jakiś test run. Ok, gaźniczek siadł bardzo ładnie. Zobaczymy teraz, jak nam to odpali pierwszy raz. Wkręcam paliwo, włączam ssanie.
Wstępnie wyregulowałem wolne obroty, musiałem trochę podnieść przepustnicę i podać więcej paliwa w Dellorto i pochodnych tutaj jest odwrotnie. Śrubka składu mieszanki, wykręcając ją wzbogacamy, wzbogacamy mieszankę zupełnie przeciwnie jak w innych gaźnikach, na przykład Mikuni czy tam w Keihinach. Zobaczymy, czy pali teraz od kopnięcia. Zapłon trzeba włączyć. Ładnie trzyma wolne obroty, nie ma z tym żadnego problemu. Wyszedłem na drogę, możemy sprawdzić, jak to jeździ.
Podczas jazdy nieraz czułem, że trochę jakby mu brakowało z dołu. Widzę, że iglica jest na rowku drugim od góry. Podniosę go o jeden, zobaczymy, czy będzie jakaś zmiana w pracy. Wydaje się być lepiej. Jeszcze raz podniosę iglicę i zobaczymy wtedy. Dobra, iglica na samej górze.
Yy, dobra, trochę pojeżdżone, jest dzisiaj bardzo zimno. <laughs> Ale no muszę powiedzieć, ten gaźniczek chyba najlepiej tu z tych wszystkich się sprawuje. Yy, niestety nie mogę dzisiaj wjechać na hamownię. Yy, garaż jest cały zajęty, ale co, no nadrobimy to w przyszłym tygodniu na pewno. Yy, no i zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy jak te kreski wyglądają, ale, ale jestem, jestem raczej, raczej pozytywnie nastawiony na, na ten wyrób.